Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, ostatnim tej podserii alfabetu modeli wagonów pasażerskich PKP. Tu przedstawię Wam kolejny odcinek na literę T, T jak TMF Factory. Tylko jeden model, on przekazywałem w unboxingu, więc tu się chwilę zawahałem przy swojej zapowiedzi, czy nie powiedzieć unboxingu, ale unboxing tego modelu już był. Posiadam tylko jeden model pasażerski firmy TMF Factory. Kupiłem, bo chciałem wiedzieć, o czym mowa. Wagony te to jest produkcja właśnie niskoseryjna, manufakturowa firmy TMF, bardzo porządnie wykonana, z pofalowanym pudłem, pokazywałem to, które było zarzucane na forum, że jest pofalowane, z drugiej strony były zarzuty odpierane, że w rzeczywistości pudła tych wagonów też gładkie nie były i było to zrobione celowo, żeby pokazać to odwzorowanie. Wygląda to całkiem fajnie, mi to absolutnie nie przeszkadza. Natomiast co do samego modelu, raz jeździł na makiecie, skończyło się to niestety bardzo przykro. To Wam mogę to pokazać. Ułamało mi się tutaj gniazdo sprzęgu. Proszę bardzo, przy próbie zakładania sprzęgu to jest odłamane gniazdo tego sprzęgu. Stąd no, nie jest to dla mnie nazbyt szczęśliwy model. Nie tylko to, bo jeszcze ułamał mi się tutaj jeden zderzak, ten też mam tutaj w tym. Stąd, no niestety, nie są to super jakości wagony. Z tego względu, mimo że jeszcze gdzieś tam jakiś był dostępny, to stwierdziłem, że kupować nie będę na siłę. Mam jeden przykładowy i tak naprawdę, żeby mieć tylko po to, żeby mieć, żeby sobie leżały, kiedy nie przedstawiają dla mnie tej wartości, którą kosztują, to no to nie. Stąd jedna sztuka. Były wydane w kilku malowaniach, nie tylko oliwki, ale również zielono kremowe. Tam cała seria była wtedy, tych modeli. Wtedy, kiedy jeszcze strona TMF istniała, można było sobie przeczytać, czy wybrać i zamówić. Teraz to już jest historia. No w ogóle szkoda, że sama firma TMF to też jest historia. Może panowie istnieją jak najbardziej, bo jeden z nich nawet aktywnie wyprzedaje swoją kolekcję na Allegro.
Jeśli to nie jest zbieżność nazwiska, bo tego pewien nie jestem, ale tutaj jeden z panów Tomaszów, również z Krakowa, być może chodzi o tą samą osobę. No dobrze, to tyle może o tych wagonach. Powiedziałem to, co wiedziałem, że wydawali te wagony. Początkowo no super, wszyscy się cieszyli. Później tam troszeczkę właśnie padło gorzkich słów na temat właśnie tego pudła i tak dalej. No i tak, takie tam tematy. Dobra, ja wagon sobie schowam tu do pudełka. Jest to ostatni odcinek w tej podserii. Dalej na kolejne litery już nic nie mam w oznaczeniu PKP. I w poprzednim odcinku na literę T powiedziałem, że w tym odcinku coś więcej powiem na temat dalszego rozwoju tego alfabetu modeli. No, jak sami wiecie, jeszcze jest sporo do zaprezentowania, bo alfabet wagonów towarowych i ten będzie w podobnej formie. Natomiast tutaj kolega Debam zdaje się poprosił mnie o zaprezentowanie również wagonów obcych zarządów, które posiadam i takie zaprezentuję. Również to będzie alfabet modeli, tylko że w trochę zmienionej formule. Nie będę prezentował wagonów per firma, bo to sensu nie ma, bo wtedy byłby miszmasz, tylko to będzie alfabet dotyczący nazw państw, z których będę prezentował wagony. Jak sobie przemyślałem, zastanawiałem się nad tą serią, to trochę tego jest. Jednak trochę takich państw posiadam, tak? Wszyscy nasi sąsiedzi, tak? Niemcy, Czechy, Słowacja, Białoruś, Ukraina, Rosja. Wszystkich sąsiadów posiadam jakieś wagony, a jeszcze do tego Austria, Węgry, już nie nasi bezpośredni sąsiedzi i może coś jeszcze w tej chwili, nie pamiętam, co tam się wynajdzie. Więc będę prezentował państwami, stąd kolejny odcinek serii. Nie wiem, kiedy nakręcę, czy szybko, czy znowu każę Wam długo czekać. Mam nadzieję, że nie, że on będzie szybko. Jak to alfabet, czyli rozpoczniemy od litery A i będzie to A jak oczywiście co? Jak Australia, nie jak Austria oczywiście. Dobra. To żart <laughs> rodem z Familiady sobie pozwoliłem. Nie z Familiady. Ci starsi z Was, którzy może pamiętają Szcześniaka i Wasowskiego, to tam też były takie żarty. Dobra, kończę odcinek, pora kończyć. Cześć, dziękuję za obejrzenie, zapraszam do kolejnych serii.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.